Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Zdrap.to. W dzisiejszym odcinku mam mix o wartości 40 zł i też zrobimy sobie dogryweczkę Bonda. Za 5 zł Bonda kupiłem jednego i za dyszkę kupiłem jednego. Mamy jeszcze Rubinowe 7 za 5 zł, wielką kasę za dychę i Big 7 za 10 zł. Także łączny wkład to 40 zł. Bez zbędnego gadania zaczniemy sobie od tych zdrapeczek za 5 zł. Ja jeszcze trochę przybliżę, żeby było lepiej widać. Tak, dobra. I mamy pierwszą zdrapkę. Ok, zaczynamy sobie drapanko od Bonda za 5 zł. Premiera przyniosła mi minus. Wydrapałem 15 zł na 35. Także mam nadzieję, że tutaj się lepiej popiszę. Jedną sztukę tylko kupiłem z numerem 20, więc szukamy muchy. I jak na razie mamy to znak. Mamy kapelusz. Ok. Szukamy muchy. Mamy lornetkę. Następnie co mamy? Kota. Latarkę. I tu mamy bombę. Pióro. I aparat. Także nie ma nic. I jeszcze zobaczymy bonus. W bonusie mamy klucz, także Bond niestety w dogryweczce przegrywa i nie daje nam nic. Przechodzimy do Rubinowe 7. Rubinowe 7. Tutaj musimy znaleźć siódemkę czarną, czerwoną bądź rubin. I co my tu mamy? 1, 3, 16, 35, 19, 40, 4, 25, 6 i 39. Niestety kontrolne PX. Rubinowe 7 też jakieś nie jest zbyt dla mnie szczęśliwe. Dobra, teraz przechodzimy do większej wersji Bonda za 10 zł. Tu też musimy znaleźć muchę, ale też możemy znaleźć jedną z wygrywających liczb wśród Twoich liczb. I szukamy, które liczby nam dadzą wygraną. 24, 23, 30, 29 i ostatnia to 25. Ciekawe, 23, 24 i 25. I nasze liczby to 11 niestety nie ma. 15 też nie ma. 27 no nie ma. 18, 19, 27 ponownie. Niestety nie mamy takiej liczby. 16, 16 po raz kolejny, 14, 28 obok, 21 nie ma. Takie fajne liczby tu są, a na dole krąży wokół. No szkoda. 26 też obok. 19 nie ma. 22 obok. I ostatnie 13 nie ma. A w bonusie, czy coś mamy w bonusie? O, proszę, jest 10 zł. A jednak coś jest wygrane. Fajnie. Nasze kontrolne. Gdzie one są tu Bondzie? No, nieważne. Jest 10 zł, także fajnie. Zostały nam dwie zdrapki. Na razie tylko jedna przyniosła zwrocik. Tutaj mamy wielką kasę. I lecimy. Uwaga. Wygrywające liczby to 6, 16, 29, 34 i 38. I szukamy tych liczb. A mamy 9, 31, 4, 5, 37 obok, 47 nie ma i 17 obok kolejny, 32 nie ma niestety, 11 niestety nie ma. 35, oboczek kolejny. Szkoda, szkoda, 45 też nie mamy. Trójeczki nie mamy. 8 nie mamy. 13 nie mamy, niestety 15 kolejna liczba obok, 18 nie mamy. 40 nie mamy. 27 nie ma, 7 niestety też obok i 12 nie ma, także ta zdrapka jest niestety przegrana. Kontrolne to RU, no niestety. Słaby wynik na razie, powiem Wam szczerze. Szkoda. No i ostatni Big 7. Mam nadzieję, że troszkę podratuje dzisiejszy odcinek ta zdrapeczka. Musimy znaleźć albo plik, albo siódemkę. I uwaga. A mamy co? Mamy kapelusz. Mamy okulary. Mamy monetę. Mamy perfumy. Kolejny symbol to róża. Naszyjnik. Worek. Perła. Safe. Lustro. Połowa już zdrapana, na razie nie ma nic. Sztabka złota to nie w tej grze. Garnek. Klucz. Podkowa. Puchar. I co my tu jeszcze mamy? Świnie. Diament. Serducho. Tron. Tron też nie w tej grze. I kufer. No niestety, słuchajcie, tragedia dzisiaj. Dzisiaj mamy kontrolne tutaj R. Gdzie jest kontrolne? Tu RC. No niestety, uwaga. Podsumowanie. Troszkę oddalę, żebyście lepiej widzieli podsumowanie. Uwaga. Big 7 przegrany. Wielka kasa. Niestety. Rubinowe 7 przegrane i Bond malutki też przegrany, także to jest wszystko do kosza. No i mamy tylko tutaj 10 zł w dużym bondzie.
Wydane było 40 zł, także 30 zł aż na minusie niestety. No dawno takiego wielkiego minusa nie miałem. Nawet połowy nie ma niestety. No cóż, na pocieszenie zostawcie łapkę w górę, zostawcie po sobie jakiś komentarz, a także zapraszam do subskrypcji mojego kanału, bo dla osób, które subskrybują mój kanał, zorganizowałem rozdanie. Zostawię link na koniec tego filmiku, a także link w opisie z rozdaniem. Zachęcam serdecznie do wzięcia udziału. Wystarczy spełnić warunki opisane w tym filmie, ażeby wziąć udział. Także zachęcam, zostawiam tutaj link. No i się z Wami żegnam. Dzisiaj to by było na tyle. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!